Zwracam się do Ciebie, Polko, do Ciebie, Polaku, rozczarowanych ostatnimi wyborami do Europarlamentu. Naprawdę nie było z czego wybierać. Było dużo przekupstw wyborczych, dużo populizmu, sporo radykalizmu. Byli politycy mówiący o szklanych domach, ale nie wspominający o tym, że mają szklane sufity w postaci 5% progu wyborczego. Ci politycy sprzeniewierzyli się własnym ideom, w które wierzyli od lat, w celu zawarcia zgniłego kompromisu. Rozczarował po raz kolejny polityk, który do dzisiaj nie chce przyjąć do wiadomości, że w Polsce politykę robią partie polityczne, a nie stowarzyszenia bez programów. Zawiodła wreszcie wschodząca gwiazda polskiej polityki. Nic dziwnego, że młodzi ludzie zniechęcili się, zobojętnieli i nie poszli do urn zagłosować. Ale pamiętajcie o tym, że obojętność nie zwalnia was z odpowiedzialności. A czym dla nas jest dzisiaj odpowiedzialność? Odpowiedzialność to nasz kraj. Polska to nasza wspólna odpowiedzialność. Dlatego założyłem partię o nazwie Odpowiedzialność. Bo odpowiedzialność jest dla mnie bardzo ważna. Jestem wolnościowcem. Wolność kocham i rozumiem, ale odpowiedzialność jest ważniejsza. Wolność to nie jest wolna Amerykanka. Wszystko mogę, ale nie wszystko mi wolno. Tak rozumiem ideę odpowiedzialnej wolności. Jeżeli wolność to możliwość wyboru, to musimy wybierać odpowiedzialnie, bo tylko wtedy robimy dobry użytek z naszej wolności. Jeżeli odpowiedzialność stanowi rewers i konsekwencje naszych wyborów, to wtedy są to wybory niedobre. I właśnie tak rozumiem ideę odpowiedzialnej wolności. Przenosząc ją na organizację państwa, odpowiedzialna wolność polega na tym, abyśmy to my, Polacy, sami za siebie decydowali, a nie żeby urzędnicy państwowi zabierali nam nasze ciężko zarobione pieniądze w postaci podatków i aranżowali nam życie. Żeby to od nich zależało, jak mają wyglądać dzisiaj polskie szpitale, jak ma dzisiaj wyglądać polska oświata, jak mamy się bawić, jak mamy spędzać wolny czas. Decydujmy o tym wszystkim my sami, a nie oczekujmy od państwa, żeby ono nam organizowało nasze życie. Nie na tym polega odpowiedzialna wolność. Jeżeli myślisz podobnie, jeżeli chcesz w życiu czegoś więcej, jeżeli czujesz niedosyt, jeżeli chciałbyś wziąć większy rozmach, to takich ludzi właśnie szukamy. Oferujemy coś, czego nie ma dzisiaj żadna inna partia polityczna, coś, czego nam nie zabiorą. Niesiemy na sztandarach ideę odpowiedzialnej wolności. Jesteśmy właściwymi ludźmi, we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Zastanów się, czy ty jesteś dzisiaj we właściwym miejscu. Odwiedź naszą stronę internetową www.odpowiedzialność.eu. Zapoznaj się z naszą deklaracją ideową. Przeczytaj nasz program. Zapraszamy.